Nie wiem, czy to przynosi szczęście, ale nie czuję, że ode mnie śmierdzi, ale pewnie tak. Ja mam całe spodnie brudne, ja pieprzę, idę zrobić pranie. Witam serdecznie, Piotr Pająk.
No, witam, dzień dobry, dzień dobry.
Koleżko, tu jest trochę chłodno, ja słyszałem, że są chłodne relacje między nami.
Fajeczki. O, fajeczki, otwiera fajeczki i tak otwiera, szuka.
A, czy tam czegoś nie ma?
Tak, kolego.
A, no i co?
Także
I co, nie powiedzieli, że 500 batów za...
nie, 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 bo puścili mnie od razu, bo tam jakiś typ jechał bez kasku i... <laughs>
Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski z Zalando.pl. Lekko mi się ulało, tak więc lecimy z treningami. Elo! Skończyłem trening i chciałbym przejść do rzeczy ważnej. Ostatnio dostałem bardzo, bardzo dużo pytań na Instagramie, na YouTubie, na live'ie. Piotrek, czy twoje relacje z Piotrkiem Pająkiem się ochłodziły? I tutaj niestety muszę wam powiedzieć, że wyszło jak wyszło, ale nasze relacje są dalej zajebiste. Po czym wyciągaliście takie wnioski? Myślę, że po relacji z imprezy nakręciłem parę sekund, po prostu nie chciałem, wiecie, podczas imprezy, gdzie byli sami znajomi, świrować i z Piotrkiem co sekundę sobie robić selfie. Znamy się od lat 3, poznaliśmy się w roku 2019. Piotrek jest dobrą mordą i nie będę sobie codziennie z nim robił selfie, tak wiecie, co 8 sekund. I nie wiem, sobie chyba żartowaliśmy też któregoś razu na live'ie, że jest spina z Piotrkiem Pająkiem o Martę. Oczywiście nie ma mordy żadnej spiny, ani o Martę, ani o nikogo innego. Tak więc wybaczcie, że was rozczarowałem. A to, że z Piotrkiem nic jeszcze nie nagraliśmy, to można powiedzieć, że sobie chillowaliśmy. I ja, i Piotrek odpoczywaliśmy sobie na, można powiedzieć, wakacjach. Schowaliśmy telefony, ale zaraz się zobaczymy. Patrzcie na to, idzie sobie człowiek ulicą. Właśnie stanąłem, patrzcie, ja pieprzę, stanąłem właśnie na płytę chodnikową i jakieś pieprzone, patrzcie, szambo wybiło. Kurwa, idę się wykąpać, bo ja pieprzę, ty.
Nie wiem, czy to przynosi szczęście, ale nie czuję, że ode mnie śmierdzi, ale pewnie tak. Ja mam całe spodnie brudne, ja pieprzę, idę zrobić pranie. Nadal czekam, słuchajcie, na wojownika. Wariat się poszedł wydziarać dzisiaj. Ten to jest w ogóle świr, 3 dziary chyba w tydzień. Nie wiem, jak on to znosi, bo powiem wam, że ja po jednej mam tak, że już mi się nie chce. Idę się wykąpać i jadę go szukać, bo nie wiem, gdzie on pojechał. Gdzieś na tą dziarę, ale trzeba go znaleźć. Dzisiaj sobie zamówiłem seafoodzik. Tam tu smażę kreweteczki. Squid.
Okay?
Zobaczcie, wszystko świeżutkie jest.
A little bit bigger.
โอเคค่ะ
Pani tutaj przygotowuje. Życzę wam smacznego. Życzę wam smacznego, moi drodzy. Ła, takiego jeszcze jedzonka, w sensie takiego pad see ew z taką ilością krewetek i kalmarów nie miałem, a to mój koleżka ma.
Koleżka.
Koleżka.
<laughs> Cheers.
Zdróweczka, cyk. Smacznego, koleżko. <laughs> Trafiliśmy na jakiś burdel koło naszej chaty. Nie mam żadnego pojęcia, czy to jest jakiś kanał z zieloną wodą. Rybki skaczą, a później turyści jedzą te smaczne rybki. Słyszałem też historię, że w tych kanałach w Bangkoku ludzie to po prostu łowią te ryby i później sprzedają na targach. To jest na dobrą sprawę, zobaczcie, to są apartamenty i dosłownie parę metrów obok jest taki, nie wiem jak to nazwać, mówię, jakiś kanał. Tam są jakieś takie, nie wiem co to jest, łódeczki chyba i tutaj jakieś palmy. Chyba jakaś prywatna działka. Nic zawijamy, bo to nic nie ma ciekawego. I czekamy na tego nic ponia Piotrka P. Kto tam?
Hipopotam.
Dziewczyny towarzystwa?
No, harcerze.
A, dobra. Co tam?
Siema, siema. O, nagrywasz.
Siemano, co tam? Gdzie byłeś?
Próbowałem się przejechać na motorku. Kurczę, przypał jak cholera. Ściga, znaczy, wiesz co, szukają chyba czegoś.
Myślisz?
No, szukają dragów szukają u ludzi, bo zatrzymali mnie, ale stary, taka obstawa, że wiesz, nawet jakbyś, jak już zobaczysz ich, to już jest za późno. Bo tam stoją wcześniej, wiesz, jadę tutaj, tam patrzę, dwóch na skuterach stoi policjantów, nie?
Okej, to nawet nie zawiniesz.
Tak dziwne, ale pojechałem dalej i jest checkpoint.
A.
Zatrzymali tu prawo jazdy.
Ja mówię, no przecież tu mieszkam blisko, w hotelu, pojechałem się przejechać, nie? I ten...
Trzeba powiedzieć od razu, trzeba mieć prawo jazdy międzynarodowe, ten taki szary papierek za 30 zł w Polsce, jeżeli...
Tak, trzeba mieć. Którego ja nie posiadam.
No właśnie, no i dalej.
No i za trzy...
Mandacik?
Nie, nie mandacik. Tu kieszonki, tu, sprawdza tu, o co tu mam, klucz mam, aha, tu fajeczki, o fajeczki, otwiera fajeczki i tak otwiera, szuka.
A, czy tam czegoś nie ma?
Tak, kolego.
A, no i co?
Także
I co, nie powiedzieli, że 500 batów za...
nie, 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 bo puścili mnie od razu, bo tam jakiś typ jechał bez kasku i <laughs> go szczelił.
A, i co, kazali ci maskę założyć pewnie?
Maskę mi kazali założyć i ten, i...
A, to co mi mówili ostatnio, bo też słyszałem, mówili wcześniej, że czepiali się, że trzeba założyć maskę, jak się jedzie na skuterku.
No i gdzie, no bez sensu.
A, i...
Ale szukałem, także ludzie kochani, jak nawet gdzieś traficie jakiegoś jointika, tak, wczoraj wracałem z tego, to samo było.
Ale wczoraj też mówiłeś mi na... Ale też bez mandatu.
Też bez mandatu, oni na ten nie patrzą.
Dobra, fajnie, że tak się... Dobra.
Także uważajcie, nie woźcie przy sobie niczego, co tam kupicie ewentualnie. I no, bo to więzienie to jest tutaj moment za takie rzeczy.
Dzięki za informację. Siemano, witam serdecznie, ty. Uuu, ty! Witam serdecznie, Piotr Pająk.
Jo, witam, dzień dobry, dzień dobry.
Koleżko, tu jest trochę chłodno. Ja słyszałem, że są chłodne relacje między nami.
Są, nie ma co ukrywać.
Przyjechałeś to wyjaśnić?
Jedziemy załatwić tą sprawę do lasu.
O, człowieku, ty do tajskiego lasu.
<laughs> Czekaj, bo tu aha, dobra, no. Do palmowego lasu. <laughs>
Jest już Piotrek, słuchajcie, z Pawłem nagrywają. I tu jest rzecz. Ostatnio dostałem, znaczy złapałem policję, zablokowała mi motor 500 batów, jak zaparkujecie źle. Tutaj jest wszystko wyjaśnione. Jeśli parkujecie, muszę zaparkować, tak, tu jest w liniach, jeśli parkujecie poza, policja ma prawo przyjść i wam te motocykle wasze spiąć i musicie zabulić 500 batów, a my idziemy chwilę pogadać, co tu było słychać ostatnio na imprezie. Powiem wam, że śmiesznie wygląda, jak Azjaci tańczą zumbę. Zobaczcie, jakie dzisiaj pustki na Bangla. Ktoś powiedział, że niby miała być zamknięte, ale jest normalnie czynne, tylko jest po prostu mało ludzi. Spotkaliśmy widza, którego spotkaliśmy ostatnio w metrze. Podszedł właśnie sobie zrobić z nami fotę. Bardzo fajna sytuacja, ludzie są tu naprawdę turbo sympatyczni. To już któryś raz z rzędu podchodzi ktoś i sobie robi z nami foty. Naprawdę same dobre mordy, a ci co psioczą nigdy nie podbili i powiedzieli, że jest lipa, tak więc elo. Sorry, że tak zmieniam miejscówę, ale tu muzyka gra dość głośno i nie chcę po prostu, żeby wyłapywało, bo to jak jest więcej jak 10 sekund, no to trzeba po prostu później wycinać te ujęcia. No dobra, jesteśmy z Piotrkiem. Wyjaśniamy, wszyscy pisali, słuchajcie, że mamy spinę. Weź przyłóż łokcia do głowy na miniaturę, ty.
Uważaj, a zaraz będziesz płacił, chłopie, kary za człowieku skutery rozwalone. Słuchajcie, dużo ludzi pisało, że najpierw sobie żartowaliśmy, ja żartowałem sobie na live'ie, że z Piotrkiem mamy, słuchajcie, spinę, bo ja się spotkałem z Martą i sobie bardzo, bardzo, <laughs> bardzo sobie żartowaliśmy.
A, bo było na live'ie faktycznie. Ale co ja mam do tego?
Ja mówię, dobra, to ja wyjaśnię Piotrka Pająka i Piotrek chyba jeszcze nawet wysłał mi jakiś donate, napisał, że się będę ci wyjaśniał czy coś. Ja mówię na live, zacząłem grać, mówię, o kurczę, Piotrek to zobaczy, w ogóle jeszcze bardziej podkręcałem, ludzie mówią, ale będą jajca. No i później się okazało, że mamy tego Sylwestra, ale po prostu tak jak mówiłem na początku, wszyscy odłożyli telefony. Ty też nawet nie masz chyba ani jednego zdjęcia w ogóle.
No nie, ja nie mam ani jednego zdjęcia z Sylwestra, nawet była ze mną Alicja, gdzie ładnie się dziewczyna ubrała. Naprawdę, ja to wyglądałem jak zwykle. Ale ona, ja chciałem mieć z nią zdjęcie bardzo ładne, no i nie ma ani jednego nawet.
Ale masz filmik, stary, masz filmik u mnie na kanale, taki fajny.
Ale ciebie nie było już w Patong Bay Hill, byłeś?
A nie, nie byłem,
Nie.
No właśnie, to tam to się działo dopiero.
nie.
A filmik widziałem.
Ja do Patong Bay Hill nie dojechałem. Piotrek wytrzymał Sylwestra, tak więc do 7 rano, słuchajcie.
Do 7 rano. Odbiłem się za tamten rok. <laughs>
I po prostu mówię, ludzie później pisali, że o, ale macie zimne stosunki z Piotrkiem, a my po prostu wychillowaliśmy sobie, były wakacje, wszyscy odłożyli telefony i nikt nie chciał świrować, wiecie, z telefonami, a jak ktoś coś ponagrywał, to po prostu nie wstawiał tego w internet, tak
Ja nawet nie robiłem filmiku z imprezy sylwestrowej, gdzie wiele osób się bardzo zdziwiło, dlaczego nic nie wrzuciłem Sylwestra, ale ja po prostu się chciałem dobrze bawić. Przyjechała do mnie koleżanka, koledzy i to z wielu stron świata. To po co ja to miałem robić?
więc mordki jest gitarówa, a teraz idziemy sobie tak zwany wyjaśniający obiad, kolację.
Jak zawsze. Kolacja. Kolacja.
Nie wiem, czy pokazywałem wam tę ulicę przed Nowym Rokiem. Tutaj chyba wydaje mi się, że wszyscy po prostu do Sylwestra spędzali czas na Patong, bo naprawdę ludzi było sporo. A teraz już po 2 stycznia, jak wszyscy poimprezowali, pojechali raczej na wyspy, bo oglądam sobie relacje znajomych, którzy są w Tajlandii, to wszyscy do Sylwestra na Patong, a później sobie polecieli po prostu na wyspy. Wcale się nie dziwię, ile można imprezować. No i Tajlandia póki co trochę można, ale i teraz treningi.
Trochę można, nie? Coś się tam poimprezowało, ale już mam dość, teraz trzeba trenować.
No i gitara, tak więc zobaczcie, Piotrek sobie zrobił dziarę, ale teraz nie pokażę chyba, bo nie ma jak.
Nie ma wyjścia.
Wydziarał sobie szyję, znaczy pod szyją. To już widzieliśmy, będziesz miał na filmiku?
Szyję A nie, nie robiłem filmiku chyba ostatnio.
Nie robił. Ale to możesz wstawić zdjęcia sobie na filmik, co?
Nie, bo ostatnio mi powiedzieli, że jestem szalony, że sobie szyję wydzierałem. To jest moja szyja, co to kogo obchodzi?
No właśnie.
<laughs>
No jedziemy do Hootersa. Piotrek, twoja ulubiona piosenka.
Moja ulubiona.
Smacznego. Wyszliśmy z tego huterca, pojedliśmy sobie kolację. Piotra stawiał, dzięki bardzo. Jeżeli ktoś jeszcze nie zna kanału, ale wydaje mi się, że większość z Was zna Piotrka Pająka, wejdźcie na kanał Piotrka Pająka, Podróże Wojownika. Tam jest Pablo, czy masz jaja? Nie trzymasz, nie trzymacie jaj,
Trzymasz, Pablo, trzymasz jaja?
tylko czy macie jaja.
Trzymasz.
Nazwa ogólnie miała nawiązać do gotowania, miało być gotowanie plus paralotnia, ponieważ jak nie wiecie lub wiecie, Paweł jest pilotem, lata na paralotni i sprawdza, czy jego widzowie mają jaja, czyli bierze ich na paralotnię, przewozi ich.
Ale widzisz, powiedziałeś, że miało być o gotowaniu, a że sprawdzam, czy mają jaja.
To ma sens.
Nie, to nie chodzi o to. To było właśnie dwuznaczne takie i kontrowersyjne, ale wychodzi na to, że ludzie myślą, że to jest aroganckie.
Ale wychodzi na to, nie, ale wychodzi też na to, czy ludzie mają jaja, bo ty bierzesz tych ludzi na paralotnię, przewozisz ich i wtedy mówisz, czy mieli jaja, czy się zachowali tak, jak się zachować teoretycznie powinni, tak?
Polo, generalnie wszyscy mają jaja. Którzy wsiądą, wszyscy mają jaja, którzy wsiądą, odważą się wsiąść ze mną na paralotnię.
Nie wszyscy. Ja się pożegałem.
To nie znaczy, że nie masz jaj.
<laughs> Że...
A u mnie tak, dziewczynki, imprezy, Muay Thai, a dziewczynek coraz mniej, bo się zakochałem już. Ten content wycinamy.
Uuu, jest już.
<laughs> Nie, ja mówię, że ten content, czyli dziewczynki.
Nic nie będzie wycinane. <laughs> A, myślałem, że...
Teraz tylko jedna, bliska memu sercu.
Aj, pozdrawiamy serdecznie. <laughs> No i pomału będziemy wracali już w stronę chaty, tak więc wszystko wyjaśnione. Pozdrawiamy serdecznie Piotrka Pająka. Piotrek nas jeszcze będzie odwoził na chatę, ale już będzie w samochodzie ciemno, żeby cokolwiek nagrywać. Phuket przestało tętnić życiem, tak jak tętniło wcześniej. Ja będę jeszcze jeden dzień, jutro będziemy jechać z Piotrkiem na podobno najpiękniejszy punkt widokowy, jaki tutaj jest na całej wyspie Phuket. Nie byłem jeszcze, Piotrek też nie był, tak więc coś nowego będzie dla wszystkich. Wydaje mi się, że jest o wiele więcej rzeczy do zobaczenia, jak tutaj Patong. My tu przyjechaliśmy tylko dlatego, żeby mieć łatwą komunikację na lotnisko oraz jeździć do wszystkich. Pojechaliśmy do Marty, nie pojechaliśmy do Piotrka, ale będziemy jechać do Piotrka i ogólnie, żeby komunikować się z wszystkimi znajomymi tutaj jest najłatwiej, żeby się wszyscy spiknęli w jednym miejscu, bo to jest po prostu, ja mówię, spoko. Te inne części, gdzie ludzie mieszkają, na przykład południe wyspy, Ramai, albo Laguna, albo Phuket Town, są dobre, jeżeli się jedzie na jakiś czas zamieszkać, wynająć mieszkanie. Tutaj Patong bardziej tak jak my, wakacyjnie. Wsiadamy do furki i jedziemy i jeszcze będę chciał wam powiedzieć kilka słów na podsumowanie dzisiejszego odcinka, jak będziemy w chacie. Policja wpadła na bangla i chyba będzie do widzenia.
No ale za szybko.
Nie, ludzie wchodzą, ale bardzo, ale bardzo dużo policji i te...
No ale to już się czają na wszystkim, bo już się zaparkowali, to się czają. Patrz, tutaj kolejny. A to oni sprawdzają coś, patrz.
A, może łapią, słuchajcie, skutery, patrzcie.
Sprawdzają ludzi i sprawdzają taksówki.
Wow, nawet tuk-tukarzy łapią, ty, patrzcie na to. O, to chyba brakuje pieniążków, bo jak zamknęli teraz Tajlandię, I nie wydają tych tajpasów, to teraz trzeba budżet nadrobić, tak więc tuktukarze będą teraz, widzę, bici.
Brakuje chyba, no.
Tak więc współczuję, moi drodzy, i uważajcie, jak będziecie tu jeździć.
Nie no, przesada.
Pamiętajcie, tak jak mówiłem dzisiaj w odcinku, Pawła dwa razy zhaltowali, ale ani razu nie zapłacił mandatu. I jak was łapią, pokazujcie pusty portfel. To jest najlepsza rzecz i mówcie zawsze no money, no English, no English, no English, mister, mister i do widzenia. Chcę wam pokazać coś ciekawego. To jest tak zwany big shit. To nie chodzi o shit przez i, tylko shit. W ten sposób, jak byłem pierwszy raz w Tajlandii, to zapytałem pani w markecie, jak jeszcze istniało Tesco, co kupić dzieciom, co będzie taki, wiecie, no jako niespodzianka, coś ciekawego. No i pani powiedziała, żebym kupił to. To są algi o smaku glonów morskich. I kupiłem to dzieciom, nie wiedziałem, co to jest, myślałem, że to jest jakaś ciekawa przekąska. Pani powiedziała, że to jest bardzo fajne i wszystkie tajskie dzieci to jedzą. Tak więc kupiłem coś takiego. Ten jest bardzo spicy, bardzo ostry, bo tu mu zobaczcie, aż czerwona twarz i aż mu po czole cieknie. Tak więc kupiłem to, kupiłem taki i dzieci powiedziały, że jestem najgorszym wujkiem. W sensie, że kupiłem najgorszą rzecz, jaką mogłem kupić, ale to nie wszystko. Oprócz tego kupiłem coś jeszcze. Zobaczcie, jakie produkty tutaj mają nie do wiary. Zielone, wiadomo z czym, nie mogę pokazywać. Zielone jakieś takie pałki, nie wiem, co to jest. Ta Tajlandia to jednak zwariowana z tymi produktami, wybory są, bo wszystko to się świeci, kolory, nie wiadomo co. Ale wracajmy do rzeczy, które kupiłem jeszcze dzieciom. Tu jest też, kupiłem to. To jest, słuchajcie, z kalmara taki snack. To jest ohydne, w sensie dla dzieci to jest w ogóle, nie ma szans takie coś zjeść. I trzecia rzecz, którą kupiłem, to, moi drodzy, cukierki z duriana. Niestety nie ma. Właśnie pytaliśmy w sklepie, pani powiedziała, że nie ma. W 7-Eleven wydaje mi się, że są. Tutaj niestety nie ma. Zobaczcie, Coca-Cola o smaku chyba pomarańczowym. A tutaj chyba truskawkowa, tak mi się wydaje. Chciałem wam pokazać, jak wyglądają automaty na pranie, bo w wielu miejscach tutaj wam piorą za 50 batów za kilogram. To jest nieopłacalny dla was biznes. Tutaj jest pralka, która pierze w zimnej wodzie. Patrzcie, 30 batów. Nieważne, ile wsadzacie rzeczy. Bęben jest duży. Myślę, że to spokojnie z 7, 8, 10 kg wejdzie prania, więc jak jest was kilkoro, całość dajecie, nieważne, mówię, ile was jest. Tutaj cyk, detergencik pani pokazywała za 5 batów, 30 zamykacie, automat, nic nie ruszacie. No i później trzeba dać do suszarki. Suszarka 10 batów za 10 minut. Niestety trzeba plus minus No tak około 40, bo dałem 20 i było jeszcze delikatnie mokre, więc tak czy siak całe pranie powinno was kosztować około 70, nieważne ile macie. A za pranie gdziekolwiek dacie komuś do ręki, żeby wam zrobił, no to zapłacicie 50 za kilogram plus 50 jeszcze, żeby wam wyprasowali. No i patrzcie, cyk, właśnie wzięliśmy wszystkie rzeczy. Jest tak, 10, 20, 30. Do zobaczenia za 58, 53 minuty, 54, 58, <laughs> tak jak mówiłem. Już teraz robiłem pranko. Jeszcze taka ciekawostka, tutaj wiszą nożyczki, żebyście sobie ten detergent mogli otworzyć. I tutaj macie całą instrukcję. Wróciłem na chatę, moi drodzy. Tutaj jest jakiś soczek. Chciałem się z tego miejsca pożegnać dzisiejszego odcineczka. Fajnie, luźny. Z Piotrkiem sobie pochillowaliśmy. Śmiesznie, że tam gdzieś tam można powiedzieć, ludzie sobie zaczęli sami ubzdurać jakiś tam konflikt w głowie. To jest niewiarygodne, jak działa internet, że pewne zachowanie, gra pewna aktorska jest w stanie wprowadzać ludzi w taki stan, w takie, wiecie, takie sytuacje, że ludzie dochodzą do takich momentów, że wiecie, że sobie wyobrażają, ty, może ten Przywarski bez kitu ma konflikt z tym pająkiem, bo może mu, nie wiem, pannę podrywa albo coś. Także słuchajcie, są dobre jajca. Śmieszne, że sobie ludzie, mówię, sami ten konflikt ubzdurali. Pozdrawiam was serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski, Phuket, dzień przedostatni. Dłużej już tu nie będę. Do zobaczyska i elo.